Co to jest compliance? Powiecie mi, jakaś nowa moda, angielszczyzna. O co chodzi? Albo z drugiej strony mieliście już styczność. Compliance to jest modne, to ESG i w ogóle jacy my jesteśmy odpowiedzialni społecznie, ekologicznie, jak my przestrzegamy przepisy prawa. Ale powiem Wam, że to postrzeganie i zrozumienie compliance nie jest jeszcze najlepsze. Dlatego czułem taką potrzebę, żeby przygotować dobry materiał, który mówi o tym, co to jest compliance, żeby tak naprawdę zrozumieć, jaka jest istota compliance, no i żeby Wam też pomóc w zrozumieniu, czy Wy potrzebujecie compliance, czy Wy już coś robicie w compliance, o co w ogóle chodzi. Zapraszam do obejrzenia tego materiału. Witajcie, nazywam się Mateusz Korus, jestem radcą prawnym. Nasza kancelaria wyspecjalizowała się w obsłudze prawnej biznesu. Pomagamy również firmom w programach compliance, czyli w tworzeniu takich wewnętrznych reguł, programów zapewnienia zgodności prawnej. No i zazwyczaj już <laughs> pierwszym wyzwaniem to jest zbudowanie odpowiedniego zrozumienia, co to jest compliance. Compliance jest słowem modnym już od 10-15 lat. To tak naprawdę wyszło ze Stanów Zjednoczonych i z wielu skandali korporacyjnych, które miały tam miejsce. I to przyszło do Europy i też stopniowo w Europie rośnie znaczenie compliance. W Niemczech compliance ma już bardzo duże znaczenie, we Francji też, w Wielkiej Brytanii. Natomiast w Polsce no to wszystko jeszcze raczkuje. Natomiast wiele firm już mówi o compliance, coś mówi o compliance. No to zrozummy, co to compliance jest. Compliance oznacza zgodność prawną organizacji. Co to znaczy? Ja mam dział prawny, no to jestem zgodny, jestem compliance. Albo ja mam kancelarię, albo nawet kilka kancelarii, z którymi współpracuję. Ja jestem compliance. Nie, to nie o to chodzi. Compliance jest takim innym spojrzeniem na świat prawny, czyli w dużym uproszczeniu, jeżeli masz problem prawny, to idziesz do prawnika, ale ta sytuacja wymaga, że najpierw problem musi zaistnieć, czyli nie wiem, kontrahent mi nie zapłacił, mam problem, idę do prawnika. Albo na przykład, no, stwierdziłem, że moi pracownicy brali udział w niedozwolonych zmowach cenowych na rynku. O mój Boże, co ja teraz robię? Idę do prawnika. Ale to jest działanie następcze, reaktyw. Cała idea, amerykańska idea compliance, która została przeszczepiona do Europy, jest taka, że compliance jest podejściem proaktywnym, czyli ja podejmuję pewne działania, jeszcze się nic złego nie wydarzyło, jeszcze kontrahent mi nie zapłacił, nie? Wszystko jest ok, wszyscy mi płacą, pracownicy nic złego nie zrobili, moja organizacja, moja firma nie naruszyła żadnych przepisów, nie wiem, środowiskowych, przepisów gospodarczych, nie, wszystko jest ok, ale ja chcę, żeby to dalej było ok na przyszłość i w związku z tym podejmuję działania, które mieszczą się w definicji compliance. Tak? W przypadku bardzo dużych koncernów to jest wręcz budowane w taki sposób, że do tej reaktywnej pracy, czyli jest problem, potrzebuję rozwiązania, mamy na przykład rozbudowany dział prawny.
Plus albo zamiast tego działu prawnego zewnętrzne kancelarie i tu jest ten cały typ pracy reaktywnej, czyli jest case, jest jakiś kazus, to szukam rozwiązania i oprócz tego jest dział compliance, który może się nawet składać tylko z jednej osoby, która działa tylko na przykład na pół etatu jako compliance officer i ta osoba raczej patrzy z innej strony, patrzy, ok, to my jesteśmy firmą działającą w pewnej branży, no to o co nam chodzi? No to my chcemy być etyczni, czyli mamy jakiś kodeks etyczny, no to ESG też jest takie ważne, no to my sobie budujemy w ogóle całą politykę ESG raportowania, jak też będę z kimś współpracował, przy tym z jakąś firmą, która pomoże w budowaniu tych raportów. Oprócz tego mamy duże ryzyko w zakresie korupcji, mamy duże ryzyko w zakresie, no właśnie, prawa ochrony konkurencji. Mamy wymogi sektorowe, nie wiem, jestem firmą produkcyjną, muszę spełniać bardzo wysokie normy środowiskowe, BHP, albo jestem firmą z branży chemicznej, no to znowu mam inny zestaw norm środowiskowych, tak? Jestem firmą z branży lotniczej, o, no to tu przecież bardzo, bardzo dużo mam wymogów, które muszę przestrzegać. Jestem firmą działającą w branży spożywczej, no to przecież tutaj całe bezpieczeństwo obrotu żywnością, tak? To jest zespół norm. No i ten compliance officer, on patrzy mniej więcej, no właśnie, to jak ja mam działalność, to gdzie jest to ryzyko, że my będziemy działać niezgodnie z prawem, że albo my czegoś nie będziemy wiedzieć i czegoś nie wdrożymy, albo wręcz przeciwnie, będą jakieś przepisy, które my będziemy ignorować, albo nie daj Boże, ktoś w naszej organizacji świadomie podejmie się naruszenia tych przepisów. I o to chodzi w compliance. Compliance to jest prewencja. Taka typowa działalność prawno-doradcza to jest reaktywność następcza, a w compliance to ja proaktywnie coś robię. No i to jak ja to compliance potem mogę ugryźć? No przede wszystkim to potrzebuję jakąś osobę, która się zajmie, będzie takim pełnomocnikiem do spraw compliance w firmie. To wcale nie musi być rozbudowany zespół compliance, ale jakaś osoba, która przejmie tą odpowiedzialność, która się trochę wyszkoli, zrozumie, ok, to jest compliance, tak to się buduje, to są narzędzia. Ta osoba spojrzy sama lub z pomocą doradcy na profil działalności firmy. W oparciu o to zostaną zdefiniowane kluczowe ryzyka i w tych obszarach ryzyka to my sobie coś zbudujemy. Na przykład programy szkoleniowe dla pracowników, jakieś wewnętrzne zespoły reguł, jakieś dodatkowe uzupełnienie procesów HR-owych, czyli że jak ja przyjmuję nowych pracowników, to oni są uświadomieni na pewne rzeczy. Dbam o odpowiednią kulturę w moim biznesie. No to to wszystko będą działania compliance i one będą raczej oddzielone od tego typowego reaktywnego trybu, czyli no nie wiem, są organy, czyli jest zarząd, jest zgromadzenie wspólników, walne zgromadzenie akcjonariuszy w spółce i te organy wymagają no, tej obsługi prawnej, tak? Albo ma jakiś konkretny problem, no nie wiem, konflikt z pracownikiem, kontrakt z kontrahentem, niewypełniona umowa, jakieś wadliwości, problem z urzędem, tak? I to dalej sobie gdzieś jest w tej ścieżce takiej typowej, klasycznej obsługi prawnej, a compliance to jest tak, żeby działać, no właśnie, To są działania miękkie. To są działania, które są na styku trochę takiego HR, czyli zarządzania pracownikami, trochę podejmowania decyzji strategicznej, budowania relacji z naszymi kontrahentami. Bardzo wiele koncernów, jak my jesteśmy gdzieś w łańcuchu dostaw, to nasi kontrahenci wymagają od nas nawet zapewnień, że tak, że my respektujemy pewne takie najważniejsze zasady compliance, albo nawet w różnych audytach my możemy zdobyć dodatkowe punkty za to, że mamy wdrożony system compliance w naszej firmie. W związku z tym to jest troszkę inne spojrzenie i to jest spojrzenie, które my patrzymy na przepisy prawa, na wymogi, ale z takiej perspektywy po pierwsze, co my zrobimy zaradczo, a po drugie, to jak my możemy doprowadzić, że my jesteśmy zgodni. A jeżeli organizacja ma być zgodna z prawem, tak, czyli ma być compliance, to jest potrzebna świadomość, to jest potrzebna kultura organizacyjna, to są też potrzebne pewne reguły, ale w większości wypadków praca compliance będzie dotyczyła podejmowania takich działań miękkich. I tu od razu Wam powiem, że ludzie, którzy w Polsce dostają zadanie, no to zrób coś z tym compliance w naszej firmie, mają problem. Bo tak jak w branży finansowej są już utarte normy, reguły, tak, że firma ubezpieczeniowa to ma compliance, które się składa z tego, z tego, bank tak samo, tak w pozostałych branżach mamy taką lukę. I ta luka niestety jest zapełniana niewłaściwymi wzorami. Ja jak Wam mówię, moje postrzeganie compliance jest takie, że to jest coś miękkiego, to jest budowanie kultury, świadomości, to jest też pewna funkcja pomocnicza w firmie. Ten compliance officer, ten pełnomocnik do spraw compliance może być taka osoba, która słucha, która stara się pomóc, która stara się skanalizować pewne problemy, szuka odpowiednich kanałów komunikacyjnych, porozumienia między ludźmi. Tak w Polsce do tej pory compliance była brutalnie, biurokratycznie wdrażana poprzez papier. Czyli firmy tworzyły sobie zadanie, to robimy sobie system compliance, my będziemy teraz compliance. Brali często zewnętrzną firmę doradczą albo kancelarię, która po prostu przychodziła, mówiła, my wam to compliance zrobimy. Ta firma doradcza lub kancelaria przynosiła tony papieru, które zarząd podpisywał, które ta osoba odpowiedzialna za compliance potem musiała wdrożyć, ale z tego nic nie wynikało, bo to nie chodzi o to, żeby papier wdrożyć. To raczej chodzi o to, żeby pomyśleć tak zdroworozsądkowo, to o co nam chodzi przez to compliance. Bo szczerze, compliance może być też postrzegane jako problem, jako pewną przeszkodę w robieniu biznesu. A wiesz, no bo wiesz, to w branży się tak robi, że się tam idzie, no i wiesz, jak to działa. No a compliance na to nie zezwala, no i co wtedy się z tym zrobi? To ja sobie wdrożę papierowo compliance i tak będę compliance na papierze, ale te praktyki dalej mają tak działać? No to po co? Darujcie sobie wtedy to compliance. No przecież wy z założenia nie będziecie compliant, nie będziecie prowadzić aktywnej zgodności. I to jest niestety to, co jest w mojej ocenie dużym deficytem na rynku. To jest tak naprawdę wdrażanie jakichś zbiorów różnych dokumentów, najlepiej jeszcze wziętych z praktyki francuskiej czy anglosaskiej, które w ogóle nie pasuje do naszej praktyki polskiej. A tu chodzi raczej właśnie o to, czy jak już podejmiecie tą decyzję o compliance, to czy wy dodatkowo nie chcecie sobie w waszej firmie załatwić. Na przykład wesprzeć budowanie właściwej kultury. Dzisiaj to naprawdę ma znaczenie również w pozyskiwaniu nowych pracowników, żeby była odpowiednia kultura organizacyjna, żeby Były jakieś wartości, które stoją za tą firmą, które budują, no właśnie, z pracowników tworzą zespół i to można przy okazji compliance załatwić. Ale można też przyjąć takie działanie, że ja będę compliance na papierze i szczerze, jak ja mam kontakt z wieloma osobami odpowiedzialnymi za compliance w firmach, to to są osoby pogubione i nie z własnej winy, bo one są zostawione z problemem same. One mają dobre przygotowanie merytoryczne, to są specjaliści, to są osoby, które już coś w życiu zrobiły, coś wiedzą, no i dostają to zadanie. Takie bardzo fajne, no bo tworzą coś nowego w tej firmie albo mają odpowiedzialność, no ale mają do dyspozycji jakąś tam machinę biurokratyczną, jakieś papiery, jakieś normy, no ale co z tym zrobić? Jak ja mam to wdrażać, jeżeli ja jestem cały czas traktowany jako przeszkoda w robieniu biznesu? Ja nie mam odpowiedniego mocowania, żeby coś właściwie zrobić. Pojawia się frustracja. W związku z tym, szczerze, potrzebne jest nowe spojrzenie na compliance w Polsce, a dwa, należy się spodziewać, że będzie coraz więcej norm, bo taki jest trend, które będą wymuszać to tworzenie programów compliance przez firmy. I w związku z tym, tak, żeby nie wyrzucić pieniędzy w błoto i nie wdrożyć czegoś, co i tak jakby nie będzie miało sensu, lepiej właśnie na nowo popatrzeć na compliance i przy okazji budowania programów compliance zastanowić się, co my tak naprawdę pozytywnego możemy zrobić dla naszej firmy. Dzięki za obejrzenie tego materiału i zapraszam Was do śledzenia tego kanału. Będziemy również rozmawiać o compliance.